O, działa. Będę film nagrywał z Torunia. Jak się pakujemy z kotami. Rzeczy na 2 dni spakowane. Co to jest?
Jedzenie.
W walizkach jedzenie?
No jak?
W poszukiwaniu jedzenia. Ciekawe, gdzie pójdziemy. 16:34. Zaraz konsumujemy zestaw podróżnika. Chyba pierwsza burza idzie wiosenna. 2:27. Na kamerze tego tak nie widać, ale śnieżyca właśnie jest. A miało już być. Lato miało być. Wiosna miała być. Czy ktoś wie, dlaczego przed Toruniem zjazd do miasta jest 20 km wcześniej, a nie na wysokości Torunia? Dlaczego? No weź, ja nagrywam.
Bumeranga nagrał. No baw się. No baw się z panią.
Na test czekamy na patyk do nosa. Podłubali nam w nosie. Teraz czekamy, aż dostaniemy wynik, czy mamy COVID-a, czy nie mamy. Masz COVID zaszczepieńcu?
Tak.
Tak? Nie powinnaś mieć. One hour later.
Na torze trzecim Damian Czykiel, Kowalowicz biegu Leon Kuba.
Policja stoi.
Zrobiłaś wszystkie zdjęcia?
Wszystkich nie.
A ja wszystko nagrałem. Wczoraj biegali profesjonaliści, a rano będą biegać ultraprofesjonaliści. <laughs> Ja stwierdziliśmy, że trzeba wykorzystać nowe rewiry do pozwiedzania trochę. Idziemy się przebiec. Piździ! Złem! Wiatrem piździ trochę. Tu chyba na żużlu jeżdżą, co?
No.
Stadion żużlowy w Toruniu. Mogłoby się już zacząć jakiś las, bo nas stąd zdmuchnie. Całkiem przyjemna traska się zrobiła. Lecimy! Jakieś jeziorko tu mamy. Plac zabaw.
W prawo w las. Jak dziki. Wracamy do Torunia. Trzeba biec na halę. Dobiegliśmy. Wskakujemy na tor.
Do autokaru.
Kończymy jogging. O, 18 km wyszło. Godzina 48. Sweet ujęcie w lustrze leszcze. Numer piętra.
No spójrz się tam.
Powiedz A.
Gratulacje.
Brawo.
<laughs>
Oh, this guy, yeah? Yeah, that guy, yeah. He nearly got away with it.
Jeszcze raz. Jest brąz. Zamykamy te mistrzostwa. Swoboda Trzewińską. Toruń żegna nas łzawą pogodą.
Smutno to i niebo płacze.